Przez bardzo długi okres czasu, kiedy, znaczy wydawało mi się, że patrzę na Boga, patrzyłem na wspólnotę. Zawsze patrzyłem na ludzi, na ludzi, na ludzi i okazało się, że nas była kupa. Że ludzie mają swoje problemy, że to nie jest dobry wzorzec, to nie jest dobry kierunek. I w momencie się mocno wypaliliśmy jako rodzina. I zadecydowaliśmy kategorycznie, to było 12 lat temu, że nie będziemy zajmowali się w ogóle sprawami wiary, religii, bo to strasznie nas męczy. Bo nie wiadomo, z którymi ludźmi iść, nie wiadomo, którzy mówią prawdę i w ogóle. Mija 10 lat, następuje pandemia i ja po 2 latach już bycia po pandemii widzę, że Pan Bóg dalej o mnie dba. Bo te biznesy, które prowadziliśmy jako rodzina, wszystkie w pandemicznie upadają. Ale Pan Bóg zadbał o to, żebyśmy rok wcześniej, przed pandemią, zaczęli się przygotowywać do tego, żeby otworzyć biznes zupełnie inaczej, czyli żeby otworzyć więzienną piekarnię. Są takie momenty, kiedy siadasz i zaczynasz rozmowę z Bogiem i On pokazuje mi, jakie masz zasoby, co umiesz, ludzie do ciebie przychodzą. Czasami nie starasz się o pewne rzeczy, a one się wydarzają. Wyrobiamy bardzo dobry chleb i w naszej miejscowości on nie schodzi w ogóle. To Pan Bóg mówi, okej, dobra, zróbcie chlebopaki. I wiesz, i okazuje się, że nie ma problemu, żeby zarobić, wiesz, jakieś tam paręset tysięcy złotych w momencie, kiedy wszystko inne padło, nie? Ludzie są na utrzymaniu, to tamto, tamto. I to powoduje, oczywiście trzeba zakasać rękawy, więcej włożyć w to pracy. Potem okazuje się, że znowu podjąłem złe decyzje, bo moje motywacje były nieprawidłowe. To było w pandemii, ale ja jeszcze wtedy Bogu nie powiedziałem tak naprawdę, Panie Boże, ja chciałbym z Tobą iść, bo ja sobie powiedziałem, że ja nie pójdę w tamtym kierunku, bo to mnie wtedy wykończyło, moją rodzinę, moje dzieci, że znowu postawię na ludziach i znowu się coś zepsuje, nie? No, ale Pan Bóg miał plan. I w momencie, kiedy już było ciężko, kolejne wzloty, upadki biznesowe ze względu na stany pandemiczne, nie przyszedł do mnie ze Słowem Bożym, tylko przyszedł z człowiekiem, który dał mi możliwość posłuchania świadectw ludzi, którzy zostały nagrane w formie reportaży. I okazało się, że ich problemy albo są bardzo pokrewne, albo moje są bardzo małe w stosunku do nich. Wymagało to bardzo dużo pokory z mojej strony, bardzo dużego skruszenia, bo kiedyś jak pierwszy raz Jezusowi powiedziałem, żeby przyszedł do mojego serca, to jakby Jezus jest okej, tak? Ale nie miałem kontaktu z Ojcem. Nie byłem w stanie jakby zrozumieć relacji syn, ojciec. A tutaj przychodzi moment, kiedy zaczynasz widzieć, że możesz powiedzieć do Boga, tato, tatusiu, mam problem, słuchaj, chcę do ciebie przyjść. I to był kluczowy moment, kiedy jechałem do domu, a że mieszkamy w lesie, to miałem kupę lasu na spacery, na modlitwy, na rozmowy i na oczyszczanie swojego, całego swojego życia. Fakt, że pierwsze reportaże, te, które mocno wpłynęły na mnie, słuchałem kosząc, wiesz, trawę na traktorku po prostu na słuchawkach. A potem zaczęło się coraz bardziej rozmowy i coraz większy jakby kontakt, nie? No i okazało się, że to, co się dzieje na tą chwilę, jest zupełnie inne niż jak miałem te 17 lat, potem jak miałem 30, dlatego że to nie jest ten kontakt z Bogiem. Ja miałem wrażenie, że tak, znaczy ja pamiętam, że Jezusowi oddałem swoje życie, ale to, co się potem działo, to było szczenięce, dziecięce, na emocjach, a tu się okazuje, że jest taka chęć prawdziwej relacji, chęć bycia, chęć rozmowy. W pewnym momencie też zacząłem się zastanawiać, w jaki sposób mam być religijny, pobożny. I okazało się, że przez te 12 lat, jak mnie nie było z Bogiem, to Pan Bóg zrobił ogromną robotę, bo są nowe tłumaczenia Biblii, różne przekłady. Dużo chrześcijanie zrobili roboty. Mamy aplikacje, wiesz, na telefony i okazuje się, i mamy YouTube'a, który jest, pęcznieje wręcz nauczaniem, nie? I okazało się, że w ten sposób można poprzez nauczanie wyprostować pewne swoje wyobrażenia albo rzeczy, które się gdzieś tam, wiesz, źle poukładały, nie?